Ja się z Państwem żegnam, dziękuję za ten kongres, ale ostatni głos należy również do osoby, która wygrała. Pominąłem go na liście, chociaż był wpisany, Michał Otręba, tutaj, spod Warszawy, prowadzi przedszkole. Chłopak zmaga się z różnymi problemami, również zdrowotnymi, poważnymi, ale jest niepokonany. I chcę dzisiaj Wam powiedzieć na koniec, że on wygrał i warto brać z takich ludzi wzór, że nie poddają się, a ja jestem głęboko przekonany, że wy się też nie poddajecie. Ja z pełną pokorą, dumą i szacunkiem, że mogłem dzisiaj przed Państwem być, próbować ten kongres prowadzić. Dziękuję za obecność. Bądźcie niepokonani.
Witam serdecznie. Ja może swojej historii nie będę opowiadał, bo to byśmy siedzieli do wieczora pewnie albo do jutra. Tak jak Marcin zapowiedział, ósmy rok walki, końca nie widać, dalej walczymy. Fakt, wygraliśmy z tym aparatem urzędniczym. Dość pokaźne odszkodowanie, ale co z tego? Co z tego? Kolejna prokuratura kolejny raz ściąga akta, kolejny raz bada. Pewnie nie zakończy się to jutro, nie pojutrze, tylko za kilka lat. Ale ja chciałem powiedzieć o jednym, że nie ma odpowiedzialności. To faceta wsadza się za batonik za złoty 30 do więzienia. Pomylcie się któryś z was o 10 zł. To przyjdzie komornik i ściągnie z was. A wojewoda mazowiecki w swojej decyzji myli się na kilkaset tysięcy złotych i co? Siedzi teraz, śmieje się z was. Pije kawę w swoim urzędzie. Co więcej, dostaje sobie bilecik do Europarlamentu. To jest nagroda dla niego, tak? To jest właśnie odpowiedzialność urzędnicza. To jest właśnie ta odpowiedzialność, o której dzisiaj tu mówimy. Że nas trzeba, że tak powiem, przeczołgać, tak? Patrzy się na nas wilczym oczem od razu. Nie ma jakiegoś prostego oka, jakoś, nie wiem, ludzkiej. Moim zdaniem powinniśmy pokazać czerwoną kartkę rządzącym. Bo naprawdę moim zdaniem niedobrze się dzieje. Ja nie wstąpiłem po to do Niepokonanych, żeby mi pomagać. Ja sobie poradzę. Ja wstąpiłem do Niepokonanych dlatego, że ja poczułem ten oddech tych ludzi, którzy mi pomogli.
Czy to na rozprawie, czy chociaż ludzka pomoc, taka wsparcie duchowe. I życzyłbym wszystkim tu na sali, żeby się wspierali. Pragnąłbym zakończyć kongres. Dziękuję wszystkim za przybycie. Do widzenia.